Cześć! Witam serdecznie wszystkich widzów kanału auto na minuty kropka org z Budapesztu. Zdecydowałem się przyjechać do węgierskiej stolicy, aby zaprezentować Wam bliżej usługę o nazwie MOL Limo. MOL Limo zadebiutowało w Budapeszcie w styczniu dwa tysiące osiemnastego roku, wypuszczając na tutejsze ulice czterysta samochodów Volkswagen Up, stając się jednocześnie największym węgierskim carsharingiem. Jednak to nie Volkswageny Upy spowodowały, że przyjechałem do Budapesztu, aby nakręcić materiał, tylko to, co stało się w Budapeszcie z usługą MOL Limo kilka miesięcy później. Mianowicie wtedy władze tego usługodawcy postanowiły wypuścić pięćdziesiąt nowiutkich Mercedesów klasy A, co tylko jest udowodnieniem tezy, którą stawiamy w auto na minuty kropka org już od dłuższego czasu, że usługi wraz ze swoim rozwojem będą udostępniać dla coraz to bardziej wymagającej klienteli samochody większe oraz bardziej luksusowe. Dlatego właśnie dzisiaj przetestuję MOL Limo na Mercedesie klasy A. Aby nie tracić cennego czasu, już w tej chwili, jak widać, wybiorę jednego z udostępnionych tutaj Mercedesów klasy A, zarezerwuję, już do niego zmierzam, a Was w międzyczasie zapraszam na obejrzenie prezentacji aplikacji mobilnej.
Na mapie widzimy znaczniki w trzech różnych kolorach, każdy kolor dla innego modelu dostępnych samochodów. Po lewej stronie znajduje się przycisk pokazujący dostępne samochody na liście, posortowane odległością od naszej aktualnej pozycji. Dodatkową funkcjonalnością tego sortowania jest też to, że widzimy aktualny stan paliwa bądź energii w każdym z samochodów. W prawej górnej części znajdziemy przycisk filtrowania, gdzie możemy dowolnie odfiltrować samochody po modelu, stanie paliwa bądź baterii oraz po rodzaju skrzyni biegów. W menu głównym znajdziemy podgląd archiwum przejazdów, możliwość wpisania kodu bonusowego, listę wskazówek i odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania, czyli tak zwane F A Q i, a także bezpośredni odnośnik do kontaktu z infolinią.
Według aplikacji jestem już obok samochodu. Zostało jedenaście minut. Auto powinno być obok i jak widać jest tutaj Mercedes klasy A. Rok produkcji dwa tysiące osiemnasty, najnowszy model. Auto jest delikatnie ubrudzone, ale już tak bardzo nie będę zwracał na to uwagi. Hmm. Mamy tutaj taką ciekawostkę. To jest zapewne czytnik R F I D. Co prawda nie dostałem żadnej karty, ale najprawdopodobniej jest to rozwiązanie dedykowane, e, technicznym. Ok, więc skoro jestem przy samochodzie, klikam Unlock. Ok, report the damage. Dobrze, więc
Przyjrzyjmy się temu pojazdowi bliżej. Czy znajdę jakiekolwiek uszkodzenia? No tutaj mamy rysowanie, report damage, no damage reported, czyli nikt przede mną uszkodzenia nie zgłosił. Report damage. No, powiedzmy, że to jest e, przód. Dent, deep scratch, light scratch. Określmy, że to jest light scratch. Tak, zgadzam się. Ok. Kliknijmy. Jest foto. Ok, potwierdzamy. Damage report. No i ok, skoro uszkodzenia zgłoszone, zacznijmy. Samochód otwarty. Ok, jest skrobaczka z rękawiczką, całkiem przydatne na śnieg, natomiast już jest to rozerwane, ale spuśćmy zasłonę milczenia na to. Co znajdziemy w środku? To jest najprawdopodobniej mandat. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ok, dowód rejestracyjny i e, polisa ubezpieczeniowa z zieloną kartą, co ciekawe, oraz e, oświadczenie z miejsca zdarzenia. No tu proszę bardzo, kolejny mandat. Kolejny mandat. E, co ciekawe, samochody MOL Limo mogą parkować bez żadnych przeszkód w mm, płatnej miejskiej strefie parkowania, aczkolwiek no te mandaty e, świadczą o tym, że jakieś problemy się zdarzają. Kluczyk. E, nie wiem, dlaczego ten klucz miałby pasować, no ale ktoś go tutaj włożył. Ale trudno. Zakaz palenia, zakaz parkowania na miejscach dla inwalidów i zakaz jazdy na buspasach. Elektroniczny ekran. Nawigacja. No, mogę wyliczać, jakie e, ciekawe wyposażenie znajdę w tym samochodzie, ale pewnie łatwiej byłoby mi opisać, czego tutaj e, nie znajdę. No, Mercedes. Klasa sama e, dla siebie. Mm, oczywiście samochód ma automatyczną skrzynię biegów, więc najlepsza możliwa opcja na miasto. Tak wspomniałem, nie będę tutaj się rozgadywał, co samochód ma, bo sami widzicie zresztą, że jest bardzo dobrze wyposażony, więc cóż, w drogę.
No i tak jadę przez budapesztańskie ulice, chociaż jadę to za dużo powiedziane, ponieważ stoję w korku, Mercedesem klasy A, chociaż na Mercedesie klasy A usługa MOL Limo się nie kończy. Powiedziałbym nawet, że się nie zaczyna, ponieważ Mercedesy są w przypadku tego usługodawcy stosunkowo nowością. Początki MOL Limo datowane są na styczeń dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy to właśnie ten usługodawca wyprowadził na budapesztańskie ulice czterysta Volkswagenów Upów. I te właśnie Volkswageny były do niedawna jeszcze jedynym samochodem w usłudze, chociaż jedynym to też tak nie do końca, ponieważ wśród tych czterystu można było znaleźć trzysta upów spalinowych i sto e-upów elektrycznych, więc jak widać od samego początku usługa była zaangażowana w, lekko w elektromobilność. I tutaj też ciekawostka, bo kto jest właścicielem usługi MOL Limo? Dla osób dosyć biegłych w geopolityce nie będzie to żadna tajemnica, ponieważ tajemnicą też nie jest nazwa MOL. MOL, czyli największy koncern energetyczno-paliwowy w, na Węgrzech, zresztą nie tylko największy koncern energetyczny, bo największa firma w całych Węgrzech, podobnie jak w Polsce w przypadku Orlenu. Natomiast Orlen swojego carsharingu przynajmniej póki co nie ma, a MOL wyszedł z założenia, że carsharing jest na tyle ciekawym nośnikiem działań energetycznych, ekologicznych, mobilności, która jest, powiedziałbym, szałem dwudziestego pierwszego wieku, że postanowił taki carsharing właśnie stworzyć. Natomiast nie byli oni pionierami, ponieważ kilka miesięcy wcześniej na właśnie wyłącznie elektrycznych samochodach typu Volkswagen e-Up zadebiutowała inna usługa, która była, powiedziałbym, takim pionierem, jeśli chodzi o carsharing z prawdziwego zdarzenia na Węgrzech, GreenGo. Natomiast tutaj od razu nadmienię, że nie należy w żaden sposób łączyć GreenGo'a węgierskiego z GreenGo'em polskim z Katowic. Łączy ich tylko nazwa oraz fakt, że są to usługi oparte wyłącznie na samochodach elektrycznych.
Moją uwagę podczas jazdy samochodem po Budapeszcie przykuła właśnie ta czerwona dioda. Zastanawiałem się na początku, czym ona jest. Miałem pewne podejrzenia, natomiast w tej chwili już jestem przekonany, do czego ona służy. W dalszym ciągu jest czerwona, chociaż za moment powinna zmienić swój kolor na zielony. O, właśnie w tej chwili się zmieniła.
Beléptél a limózónába.
No i słyszeliście zapewne ten krótki komunikat, niestety po węgiersku. Natomiast jest to konkretnie komunikat mówiący o tym, że właśnie wjechaliśmy do strefy usługi MOL Limo, czyli przy zielonej ikonce możemy samochód pozostawić w dowolnym miejscu. W przypadku czerwonej ikonki, takiej jak przed momentem, samochodu zamknąć się nie da. Możemy oczywiście pozostawić auto w trybie parking, natomiast wtedy oczywiście wynajem w dalszym ciągu jest naliczany i płacimy opłatę stopoverową tak zwaną. Powiedzmy może coś na temat cen usługi MOL Limo. Koncern MOL w przypadku swojego carsharingu postawił na dość prosty model. Płacimy tylko i wyłącznie za czas. Kilometry nie są w żaden sposób naliczane i nie ma tutaj żadnego podziału na samochody elektryczne bądź samochody spalinowe. Oczywiście Mercedes jest nieco droższy od U P A, ale w, to jest akurat dosyć logiczne. Zacznijmy może jednak od samego początku, bo tutaj jest zdecydowanie zła wiadomość. Koncern MOL w swoim carsharingu wymaga od każdego klienta, który rejestruje się w usłudze, w zapłacenie opłaty rejestracyjnej w wysokości pięć tysięcy dziewięćset forintów, co szybko licząc na polskie wynosi około osiemdziesiąt złotych. Jest to zdecydowanie zła wiadomość, ponieważ dla klienta, który chciałby zobaczyć, tylko zapoznać się z samą usługą, nie planuje z niej korzystać na dłużej, ale dla samego sprawdzenia, czym jest carsharing w Budapeszcie, chciałby sprawdzić, no to jednak ma tutaj tą barierę zaporową tych osiemdziesięciu złotych i spodziewam się, że wielu klientów może to po prostu odstraszyć, więc za to zdecydowany minus. Mówiąc o samych standardowych stawkach, czyli o tej minucie, mamy tutaj ten cennik troszeczkę zakombinowany, ale o tym zaraz, zaraz powiem. W przypadku U P A, co ciekawe, U P spalinowy i U P elektryczny ma dokładnie tą, sam, tą samą cenę. Mamy tutaj standardowo, przepraszam, szybki rzut okiem na ściągę, siedemdziesiąt siedem forintów, co daje nam około złotówki za minutę. No, powiedziałbym, jest to dość drogo, bo jak zresztą wielokrotnie już mówiłem, zdecydowanie bardziej opłacalny z perspektywy klienta jest model mieszany, gdzie mamy tą stosunkowo niską opłatę za minutę plus kilometr, ponieważ tak w tej chwili chociażby, nie wiem czy obserwujecie, ale poruszam się bardzo, bardzo powoli, więc wolałbym mieć tą opłatę za minutę nieco krótszą, no ponieważ jedna minuta i jeden kilometr zrobiony podczas tej jednej minuty, no to jest absolutna abstrakcja. W mieście jest to niemalże niemożliwe, dlatego tak jak wspomniałem, stawka, naliczanie mieszane jest zdecydowanie dla klienta bardziej opłacalne. Tutaj mamy tylko i wyłącznie minutę, trochę szkoda. Chwała MOL Limo za to, że wprowadził minutę stopoveru, czyli jeżeli pozostawimy samochód gdzieś przed sklepem, zostawiając swoje rzeczy, zamykamy w opcji stopover i mamy wtedy piętnaście forintów za każdą minutę, czyli szybko licząc około dwadzieścia groszy, więc jest tutaj to zdecydowanie drożej niż w przypadku naszych rodzimych polskich usługodawców.
No ale tutaj nie ma się co <clears throat> oszukiwać, usługi w Budapeszcie na Węgrzech są nieco droższe niż w Polsce, to chociażby z tego względu, że V A T tutaj jest najwyższy w całej Unii Europejskiej, dwadzieścia siedem procent, więc no Węgrzy <laughs> łatwo nie mają. Wracając do standardowych cen za A P A, jest to około złotówka za minutę. Mercedes oczywiście droższy, złoty pięćdziesiąt za minutę, no ale cóż, no za luksus trzeba płacić. Jest jednak pewien promyczek słońca w temacie cennika. Jeżeli jesteśmy mieszkańcem Budapesztu i chcemy bardzo często korzystać z carsharingu, możemy sobie opłacać taką jakby miesięczną opłatę. Nie jest to stricte abonament, ale możemy wybrać sobie miesięczną stawkę. dziewięćset dziewięćdziesiąt forintów, jeżeli dobrze pamiętam, co daje około trzynastu złotych. Nie jest to duży pieniądz, a dzięki temu otrzymujemy grupę rabatową stałą, czyli niezależnie czy jeździmy sobie Mercedesem, czy Volkswagenem Upem, niezależnie od pory, mamy odpowiednio obniżoną stawkę za minutę. W przypadku U P A stawka obniża się ze złotówki do osiemdziesięciu ośmiu groszy, a w przypadku Mercedesa ze złoty pięćdziesiąt na złoty trzydzieści. Jeszcze w ramach ceny jestem zobowiązany na dopełnienie informacji, ponieważ nie wspomniałem nic na temat stawki dobowej i takiej też w MOL Limo nie ma. Natomiast to, że nie ma, to jest jedna kwestia. Drugą kwestią jest to, że mamy tutaj w tej usłudze ograniczoną możliwość korzystania z tej usługi tylko do jednej doby. Czyli jeżeli chcemy na przykład wyjechać gdzieś dalej i wykorzystywać samochód dłużej, MOL Limo nie daje nam takiej możliwości. dwadzieścia cztery godziny i szluz. To jest absolutny koniec, dłużej nie możemy. Zmuszony jestem tutaj zwrócić Waszą uwagę na pewien dość istotny mankament. Mianowicie niezależnie w które miejsce w aplikacji bym wszedł, nie znajdę naliczania w czasie rzeczywistym mojego wynajmu, czyli tak na dobrą sprawę nie jestem w stanie w żaden sposób realnie ocenić, ile zapłacę na zakończenie wynajmu za zużytą usługę. No jest to, powiedziałbym, w tej chwili już absolutnie podstawowy element każdej nawet dość podstawowej i słabej um, usługi, a w przypadku MOL Limo, która no, usługą słabą zdecydowanie nie jest, tego brakuje. Okej, to chyba tyle, jeśli chodzi o najciekawsze informacje na temat węgierskiej usługi MOL Limo.
Powoli szukam miejsca, gdzie mógłbym samochód zostawić, a zostawić go mogę praktycznie wszędzie w ramach strefy MOL Limo. Okay, powiedziałem już o parkowaniu, więc czas poszukać takiego miejsca, aby zakończyć wynajem, ponieważ wydaje mi się, że już chyba wszystkimi najciekawszymi informacjami na temat usługi MOL Limo się z Wami podzieliłem. Usługa jest całkiem ciekawa, na pewno jeżeli będziecie w najbliższym czasie w Budapeszcie i stwierdzicie, że możecie przełknąć to osiemdziesiąt złotych opłaty rejestracyjnej, żeby pojeździć sobie fajnym nowym Mercedesem A-klasą po Budapeszcie, to na pewno z czystym sercem polecam tą usługę. Tem tyle z mojej strony. Szukam miejsca do zaparkowania. Polecam oczywiście czytanie artykułów na autonaminuty kropka org, lajkowania postów na Facebooku i na Twitterze oraz co najważniejsze oglądania filmów na kanale autonaminuty kropka org. A jeśli jeszcze ktoś nie zasubskrybował naszego kanału, proszę czym prędzej naprawić ten błąd, kliknąć tutaj, zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco i aby żaden nowy test, czy to z Polski, czy jak widać ze świata Wam nie umknął i abyście byli ze współdzieloną mobilnością na ty. Dzięki serdeczne, na razie, cześć.